Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Jesteśmy na forum chess.comu. No i właśnie tak postanowiłem nagrać ten film, ponieważ w kółko się powtarzają tego typu pytania. Czy do mnie, czy na jakichś forach właśnie na Facebooku, czy właśnie na chess.comie. Pytania. Jakie na początku grać, zakładam, że debiuty. Jakie grać warianty, tak? Kogo polecacie, aby oglądać naukę debiutów i tak dalej i tym podobne. Zatem moi drodzy, bardzo fajnie, że ten kocur pyta. Odpowiedzi dostaję. No przeanalizujmy na początek. Marianczello, tutaj mamy Jasku, Czerw, Marianczello, graj 10 plus 0, 15 plus 10 i analizuj partię. Rób zadanka, Nidza ma rację. Nidza ma bardzo dużo racji. O, już ma 1700 ranking, więc no jak najbardziej. Ologm 850 mówi, że Englund Gambit to fajna pułapka i polecam mu, żeby to grał. To ja powiem tak. Nidza ma rację, bez faworyzowania jakiegokolwiek kanału, ani wrzucania nikomu, o, tak na poprawdzie, to jest dobra rada. Oglądajcie youtuberów. Ja bym osobiście polecił... Kogo mógłbym polecić fajny kanał? Na pewno pana Kaczorowskiego, bo to jest fajny kanał, bardzo edukacyjny. Bardzo dużo rzeczy tam znajdziecie. Jest tak, jeśli, chociaż to jest taki sztywny klimat. Jeśli wolicie coś bardziej wyluzowanego, no to na pewno Gotham Chess, tak? Gotham Chess robi fajną robotę. Santeremo, tak? Jeśli ona się tak nazywa, jak najbardziej. Lile Koridze, jak najbardziej. Z polskich Czerw, no Czerw jak najbardziej też robi fajną robotę. Więc Marianczello, wszyscy robią fajną robotę, więc no to jest kwestia odbioru tego, tak? Czy wam się podoba taka narracja, taki styl prowadzenia, czy też nie. Co dalej? Jakie grać warianty, jakie na początku grywać debiuty i w ogóle takie rzeczy. Każdy, moi drodzy, to jest moja odpowiedź na to pytanie. Każdy debiut na początku waszej drogi jest dobrym debiutem. Bo tak po prawdzie możecie się nauczyć, tak jak tutaj Ologm poleca Englund Gambit, tak? Dla tych, którzy nie wiedzą, D4, E5 i zabicie tego pionka wchodzi goniec na C4. Nawet mogę wam to pokazać, jest fajna pułapka w tym. Gdzie ta pułapka? Learn. Analiza. Zaraz wam pokażę tego Engluda. To jest naprawdę bardzo fajny wariant. Trzeba z tego wyjść. I no i mamy coś takiego. Ciach, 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 ciach. On broni bodajże skoczkiem, jeśli dobrze kojarzę.
Gramy tu, on pobije, gramy skoczka i jeśli pobije, to dostaje gońca F2. Zaczekamy, czy ten program powie, że tak, goniec F2 musi pobić, traci królową. No i to jest po prostu świetna pułapka. Sprawdza się bardzo często w partiach blitzowych, ponieważ jest nawet taki hint, mianowicie skoczek na E7. Musicie po tym ruchu teraz zagrać primów. I jeśli on zabije, to od razu gracie primowa i on sobie może pomyśleć, o kurczę, o, na primowie zagrał, no to ciach, tak? No i ciach, ciach i traci królową i jest ok. Tylko że to jest po prostu taka sztuczka. Nie spotkałem się nigdy z tym, żeby ten gambit, ta pułapka weszła w partii klasycznej, chociaż pewnie na jakimś takim ekstremalnie niskim poziomie z pewnością wchodzi. Jednakże wiecie, wystarczy, że w tej pozycji wy się nauczyliście na blachę, po prostu na głupa tego wariantu. Wystarczy, że przeciwnik, nie wiem, zagra pionkiem, zagra gońcem, cokolwiek innego i wy nagle jesteście zobligowani do zagrania czegoś takiego i macie piona mniej. I zobaczcie, jak stoi biały. To E3 wcale nie było najlepszym ruchem, ale biały według Stockfisha ma półtorej przewagi. Załóżmy, że wasz przeciwnik jest na tym samym poziomie co wy, więc ma znacznie wyższe szanse na to, żeby wygrać tę partię. Oddaliście pionka, bez sensu tak naprawdę. Liczyliście na to, że wpadnie pułapka, pułapka nie wpadła. Oczywiście wpadnie tam, nie wiem, w kilku przypadkach na, nie wiem, w dwóch przypadkach na 50, tak? Może wam się uda, może częściej, ale w większości przypadków wasz przeciwnik nie zagra tego słynnego pionek bije skoczka, tylko pchnie jakiegoś piona, rozwinie się. No i nagle jesteście skazani na to, żeby zagrać partię samodzielnie. Bez jakiejkolwiek pomocy swojej teorii, bez jakiegokolwiek wyuczonego gambitu. Więc moja rada, moi drodzy, jak należy rozwijać figury? Trzeba rozwijać w ten sposób. Po prostu rozwijamy rzeczy. Nawet jeśli on by zagrał coś takiego, mogę zabić tego pionka? Ja tam bym zabijał tego pionka, czy nie? No to jak? Pyk, pyk, pyk. I niby on ma teraz rekompensatę jakąś, czy nie ma? Po D4, D5 w sensie ma jakąś rekompensatę. Więc po tym trzeba zabić, on zagra tu i po prostu cofamy się gońcem. I po zabiciu nawet coś takiego mamy wygodną pozycję. No bo jeśli nawet on zagra coś takiego, żeby nam zabić tutaj, robimy sobie roszadkę, on zabija i wieża, więc tego się w ogóle nie boimy. I teraz biały stoi ekstremalnie dobrze, ale po zabiciu tutaj, goniec tutaj. No i pytanie, jak to ocenia program.
No bo co, no też bym robił roszadę teraz. I też będzie wszystko ok. O, teraz to w ogóle wygrywa. A, głupi jestem. Ale po roszadzie 1,5 punkta. Ale no teraz wygrywamy, no bo jest coś takiego. Nie? Więc no to jest taka pułapeczka. Nie widziałem, no bo tak naprawdę ja to gram tak od ręki, żeby wam pokazać ideę, a nie poprawny wariant, nie? Ale no chodzi o to, że powinniśmy na początek rozwijać lekkie figury, grać jakiegoś, nie wiem, on rozwinie, my rozwijamy, wyprowadzamy swoje lekkie figury, on wyprowadza figury, robimy roszadę krótką czy długą, zależy od tego, czy on może pchać pionami. Jeśli może pchać pionami, no to lepiej roszować w przeciwnym kierunku. I jeśli chodzi o debiut, złota zasada brzmi: przeciwnik wykonuje ruch. Popatrzcie na to, co robi ten przeciwnik, co ten goniec tutaj robi. Nie? Od razu musicie się fiksować na jego ostatnim posunięciu. No bo jeśli na przykład teraz, w tym momencie sobie myślicie, jeśli zagra tu, no to sobie zagram tu, tak? I on na przykład zagra tu. No to wy gracie, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, z automatu coś takiego. No i to raczej nie jest już dobry ruch, no bo możemy wybić tutaj. Goniec bije, królowa bije i mamy ciach. Oczywiście bijemy pionem. Jeśli ciach, no to ciach. I skoczek. I też właśnie, nie grajcie na głupa. Mianowicie, no teraz wybicie tego gońca może być spoko. Ja bym osobiście zagrał ten drugi ruch, skoczek E5. No bo zawsze kolejna figura idzie do centrum. Atakujemy, właśnie jest jakaś presja, musi odejść. No i mamy otwartą kolumnę G, półotwartą. No ten nasz pionek niestety przeszkadza. Biały ma też półotwartą, bardziej on ma właśnie tą kolumnę, ponieważ wieża wchodzi, atakuje pionka. Jednak no właśnie tego skoczka, jeśli sobie tutaj postawimy, będziemy kontrolować F4. Może przy odrobinie szczęścia goniec stanie na tej przekątnej i w ogóle będzie bardzo ładna gra. Więc też nie wymieniajcie na głupa swoich figur. Koncentrujcie się na ostatnich ruchach waszego przeciwnika, dzięki czemu nie będziecie, tak jak w tej sytuacji, skoczek idzie tu i zobaczcie, że w tej sytuacji skoczek atakuje gońca, prawda? Więc od razu musicie zobaczyć, gdzie idzie skoczek. Aha, idzie na E5. Okej, ale co on tu robi? Ojej, atakuje mi gońca. Ojej, muszę odejść. A może, teraz gwiazdeczka, taki znak zapytania i w ogóle wykrzyknik, może nie muszę. Może mogę zagrać coś innego. Może nie, bo to właśnie ten goniec bije i coś będziemy mieli za to. Może akurat nasza wieża jest tutaj. Powiedzmy, nie wiem, jakieś ruchy wykonajmy. I teraz powiedzmy, że zagrał tym skoczkiem, tak? No i czy uciekamy naszym gońcem? Który, no dobra, jest broniony teraz, to inaczej, tak.
Coś takiego. I teraz pytanie, uciekamy niebronionym gońcem? Bo przecież nas atakuje? Czy gramy coś innego? Okazuje się, że właśnie mamy pierwszą linię. O, figura za darmo. Nie może zabić, bo traci królową. I właśnie takie rzeczy musicie widzieć, co sprawi, iż wasz ranking, jak tutaj Kocur 07 napisał, iż jego marzeniem jest posiadanie rankingu 1500. Po pierwsze, nie mówcie nigdy, że macie 600 elo, bo tak po prawdzie taki ranking, nie spotkałem się nigdy z rankingiem poniżej 1000 elo. W sensie takim prawdziwym rankingiem poniżej 1000 elo. Mam nadzieję, że no nie, no raczej no nie ma czegoś takiego. Ten gracz miał na myśli swój ranking najprawdopodobniej w partiach tych szybkich, błyskawicznych, ale na chess.comie, tak? Zobaczmy. Ma 600, tak? Tylko że te 600, pamiętajcie, że Rapid na chess.comie to jest nadal blitz w prawdziwych szachach, takich na żywo, ponieważ partie na 10 minut na żywo to nadal jest blitz. Musicie o tym pamiętać. Tutaj jest, na chess.comie jest to Rapid, więc to taki urok internetowych szachów. Więc no cóż, no tutaj przeciwnik, Nidza, tak? Nidza szachowy, ninja, czyli jakiś ninja czy coś tam, jak najbardziej ma słuszność. Cały czas grajcie te normalne partie na 10 minut lub więcej. Ogółem polecam wam znaleźć sobie jakiś klub i do niego uczęszczać. No i tak, róbcie zadanka. Praktycznie codziennie róbcie zadanka, ale też nie tylko te na chess.comie. Fajnym portalem jest chociażby Chess.tempo, no bo tam macie bardzo zróżnicowane zadanka, nawet końcówki, a te na chess.comie są bardzo takie taktyczne, więc będziecie mieli dobrą taktykę z tych zadanek. Nawet możecie dobić fajnego rankingu, ale to pamiętajcie, że rozwiązywanie zadanka to tak naprawdę to jest każda pozycja, którą będziecie mieli przed oczyma w czasie partii szachowej. Więc to tam nie będzie tylko i wyłącznie znaleźć mata w 15, czy mata w 2, czy nie wiem, znaleźć jakiś motyw taktyczny, typu jakieś widełki, szach z odsłony i tego typu rzeczy, ale czasem, a nawet bardzo <laughs> znacznie częściej, będzie polecenie znajdź najlepszy ruch na siebie, tak? Policz wariant. No i właśnie to jest sól szachów, moi drodzy. Więc też nie fiksujcie się tylko i wyłącznie na taktyce. Bądźcie otwarci na inne strony internetowe, nie tylko właśnie na jakiś chess.com, Także na jakieś, nie wiem, Lichess jak najbardziej jest ok. Chess24 bodajże też jest ok. Więc no tak, no taka moja rada. Jeśli macie jakieś pytania do tego, co powiedziałem, może macie jakieś zastrzeżenia, może palnąłem jakąś głupotę, napiszcie proszę w komentarzu, z chęcią odpiszę, z chęcią z wami podyskutuję. Ale no wydaje mi się, że jednak mam rację. Dlatego też nie fiksujcie się na temat jakichś durnych debiutów, bo możecie zagrać dosłownie wszystko. Po E4 możecie zagrać nawet A6. Wielokrotnie wygrywam tak partię w internecie. Na żywo nawet wielokrotnie też wygrywałem po ruchu A6 na moim poziomie, tak? Więc jak najbardziej Wam polecam, zamiast poświęcać czas na debiuty, jakieś wkuwanie na pamięć, tak jak patrzę na tego czerwa, to mi się ten przyspieszony smok kojarzy, tak? Więc wkuwanie jakiegoś hiper przyspieszonego, przepraszam, przyspieszonego smoka. Poświęćcie ten czas na końcówki. Jak powiedział José Raúl Capablanca, i z tą myślą Was zostawiam, końcówki to sól szachów. Nie zawsze się pojawiają w partii, ale tak naprawdę każda prawdziwa partia szachów powinna kończyć się końcówką. Więc z tym Was zostawiam. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeszcze raz zachęcam do dyskusji pod tym filmem. Jeśli coś powiedziałem nie tak, jeśli się ze mną nie zgadzacie lub zgadzacie, podzielcie się swoimi wrażeniami, swoją opinią na ten temat. Mam nadzieję, że no tak, że pomogłem jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam zdrowia i fajnych pozycji, no i progresu w szachach. Cześć!